Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Dzisiaj muszę sobie przetransportować tych dwóch samczyków tutaj, ponieważ tu mam daszek, a tutaj nie. I dzisiaj rano przychodzę, a oni prawie cali mokrzy. Także lepiej, żeby byli pod daszkiem. I już papudraczki na nowej klatce. Właśnie sobie rozrobiłam mieszaneczki. Dzisiaj dodatkowo wzbogacone o siemię lniane i słonecznik. Teraz sobie pouzupełniam sianko w paśnikach i posprzątam ze 2-3 klatki w tamtej części. No, siatka miała być zmieniona po świętach i mężuś jak zwykle czasu nie ma. <laughs> Proszę, dziołcha. Samiczką z młodymi właśnie dościeliłam. Teraz lecę sprzątać chociaż jedną klatkę, bo nie wiem, czy uda mi się trzy, bo robi się coraz zimniej i może zaraz zacznie padać, <laughs> więc lecę chociaż jedną ogarnąć. Jutro sprawdzę sobie gniazdko. Pierwsze dwa maluchy będą miały już 12 dni, a pozostała reszta będzie miała 10. Więc zobaczymy, jak tam ich oczka, czy już się otwierają. No i trzy klatki posprzątałam, więc teraz mam z głowy aż do jutra i jutro pewnie kolejne klatki posprzątam. No i mały skoczek ma już otwarte oczka. <laughs> No więc wszystkie pimpusie mają ładnie potwierane oczka. Wszystko z nimi w porządeczku, więc już teraz nie zaglądam, dopóki same nie zaczną wychodzić. <laughs> A teraz posprzątam sobie u pani Termont. I może jeszcze jakąś ogarnę, zobaczymy. I gotowe. Samiczka ma czyściutko.
A ta panienka dzisiaj pójdzie na zapoznanie ze swoim przyszłym facetem. Matko, dzikusko. Wy się macie tylko poznać. Tak. <laughs> Rodeo. No już cię zabieram, tak. Poczekamy chwilę. Żebyś sobie krzywdy nie zrobiła. Ale samczyk się sypie normalnie biało wszędzie. Chłopie, nie ta strona, no. Samiczka się uspokoiła. To jeszcze chwilę ich potrzymam. Już chyba się przyzwyczaiła do nowego chłopaka. I teraz tak aż do skutku. Co drugi, trzeci dzień będę ją wpuszczać do samca. Aż w końcu załapie rójkę i da się pokryć. Właśnie wyczesałam sobie samczyka. Kurczę. Powiem wam, że jest mega cierpliwy, aż się kładzie i czeka, żeby go tylko wyczesać i powyciągać to z niego, bo i tak nawet jeszcze jak przejadę, to pełno wychodzi z niego, masakra. Jeszcze oczko zaczęło łzawić. Podejrzewam, że to też przez tą sierść, co mu wchodzi do oczu, co z niego wychodzi. Zaraz mu zakroplę i na dzisiaj pielęgnacja starczy. Jutro albo pojutrze też go wyczeszę. Albo powyciągam tak jak teraz. O, bo tak najwięcej wychodzi. A teraz ja się powinnam wyczesać, bo mam tyle sierści na sobie. Dziewczyny dostały świeżutką trawusię. I szamają, aż się uszy trzęsą. Niam, niam, niam. Tutaj samiczka ma wykot za 4 dni. Jak na razie sobie tylko upchnęła w kącik słomę. No i czekamy do wtorku. 13. <laughs> Zobaczymy, Niunio, co tu u ciebie się wykluje. <laughs> Nie? Tutaj już samiczce ładnie odrasta sierść. <laughs> A wyskubała się normalnie, okropnie. Także już teraz ale o wiele lepiej to wygląda.
Wiecie co, jak wstawiałam samiczki, to kurczę, mnóstwo było chętnych. Więc coś myślę, że samczyki na razie sobie u mnie zostaną na dłużej. I po prostu jak będę miała miod od tej pani, to fajnie, bo będą niespokrewnione sztuki. Jeżeli samczyki do tego czasu nie zejdą, to będę mogła chociaż sprzedać 3 parki niespokrewnione. Bo tutaj niestety ta pani i ta pani to są siostry. A ta pani jest córką tej pani. <laughs> I ta pani, i ta pani będzie kryta tym panem. Więc jeżeli chodzi o niespokrewnione parki, to będę miała tylko od tej dziołchy i tamtych samczykach. No i ewentualnie, jak tutaj odchowają się młode i tutaj by się odchowały młode, gdzie to jeszcze trochę czasu, trochę dużo czasu, bo będą od tego pana, <laughs> to wtedy też by były niespokrewnione. Więc do wszystkiego jeszcze daleka droga. Ojejku. Noż chłopie, po prostu mnie rozwalasz. Dopiero co mu wsadziłam, a już to wydrapał. Wszystko. Chłopczyku, chłopczyku, ja na ciebie nie mam siły. No pokaż, co robisz. No dawaj. No i wredota mała nie pokaże, no. Dobra. No, więc wszystkie króliczki mam nakarmione. I teraz śmigam do domku. A jutro będę sobie przykręcać to tutaj. Bo tą kartkę od tej samiczki mam właściwie tu. No i <laughs> muszę to po prostu zamienić, bo już mnie to denerwuje. I teraz kupię sobie tabliczki, które będę zawieszała na tym. Oczywiście na tej nowej siatce, którą zmieni mój mąż, który się nie kwapi do tego. I już na tamtej części będą po prostu wisiały na siatce. No chyba, że będę miała miejsce tak jak tutaj, to przykręcę sobie tutaj. I już wszystkie króliczki będą ładnie opisane. Będzie porządeczek. W dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania. Trzymajcie się, hej!